Cześć, siema. Witamy Was w biurze naszego głównego sponsora. Legal Solutions Partnership są naszym głównym sponsorem i są odpowiedzialni za całość naszego finału. Dzięki nim finał może odbyć się w takiej formie, w jakiej się odbywa. Chcielibyśmy Wam teraz przedstawić, czym zajmują się nasi sponsorzy i w jaki sposób pomogli nam w zmontowaniu naszego finału. Proszę. Sylwia I John.
Witam.
Hello.
Hello. Spotkaliśmy się miesiąc, 2 miesiące temu, kiedy przyszedłem do Was i z małym planem stworzenia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pamiętam, to było z Sylwią, kiedy chciałem zmontować malutką imprezę dla orkiestry. Miało to wyglądać tylko w sensie dyskoteki, może paru fantów, które może moglibyśmy rozdać.
Dokładnie.
I to w tamtym momencie rozwinęło się lekko, lekko dalej. Dzięki Tobie poszliśmy dwa kroki dalej, byliśmy w stanie zaprosić więcej osób, zaprosić więcej, więcej, byliśmy w stanie zaprosić kapelę oraz ustawić wszystko w ten sposób, żeby miało to ręce, nogi oraz oczywiście wygląda w formie, jakiej to wygląda.
Na pewno, ale nie umniejszając Tobie wkładu w całą tą imprezę, to Ty przygotowałeś wszystko tak naprawdę. My tylko pomogliśmy, że tak powiem, zorganizować to w kwestii formalnej, w jakiś sposób, że tak powiem, ogarnąć Twoje szalone pomysły i wychodzi nam tak jak na razie bardzo dobrze, tak więc to nie tylko nasza zasługa, ale również Twoja i też wielu innych osób.
Zdecydowanie Sylwia i Legal Solution Partnership rzeczywiście ogarnęli moje szalone pomysły. W momencie, kiedy przyszedłem do Sylwii i do Johna, chciałem powiedzieć: robimy imprezę, robimy dyskotekę i teraz w kilku miejscach z kilkoma DJ-ami i Sylwia powiedziała: spokojnie, spokojnie, bez szału, musimy to ogarnąć, musi wszystko być zorganizowane, musi mieć formalne wsparcie, to musi być zrobione profesjonalnie od A do Z.
W kilku miejscach.
Tak to wyglądało, pamiętasz?
Tak to było.
Kiedy ja przyszedłem, powiedziałem: wielka orkiestra, robimy I wielki szał, pomysły, <laughs> tak.
Tak. Wielki szał. Wielki szał będzie, tak czy owak.
Tak czy owak. Jak nam pomogliście? Muszę nam powiedzieć, ponieważ na początku chcieliśmy wszystko zrobić, że tak powiem, troszkę na słowo. Także chcieliśmy umówić się z naszymi organizatorami, z naszymi sponsorami, z naszymi kapelami, po prostu zadzwonić, powiedzieć: przyjedźcie, bądźcie i my to wszystko zrobimy, oni powiedzą, że my tu będziemy i że jest w porządku.
Sylwia powiedziała, że to może ewentualnie nie do końca być, pamiętam, dobrze widziane i żeby bardziej
Nadać jakiegoś formalnego stylu, tak? Nie, no dokładnie, no wiadomo, to jest, organizujesz jakieś przedsięwzięcie, tak? Które chciałbyś, żeby wyszło i potrzebujesz mieć jakieś zaplecze, mieć jakieś potwierdzenie, że akurat to wyjdzie, że ci ludzie się stawią, że miejsce, w którym chcesz zorganizować coś, będzie tym miejscem, że tak powiem, w dniu tego wydarzenia. No i dlatego tutaj były te, że tak powiem, ta niewielka pomoc z naszej strony, prawda, jeżeli chodzi o umowy i wszelkiego innego typu dokumenty. No i dzięki temu możemy się w niedzielę zobaczyć i tak naprawdę bawić się fajnie.
Wszyscy dopisali, wszyscy z nami podpisali odpowiednie dokumenty, wszyscy byli zadowoleni z tego, jak to się wszystko odbywało. Oraz oczywiście w pewnym momencie doszliśmy do tego, że pewne zespoły po prostu trzeba było je zorganizować, przyjadą, trzeba było też wspomóc, tak jak zawsze mówimy, orkiestra gra za zupełną darmochę, aczkolwiek zwracamy koszty podróży. I tu znaczy, był pomysł, żeby też szukać sponsorów.
Dokładnie tak. Czyli żeby pojawili się ludzie, którzy będą w stanie chociażby w symboliczny sposób jakoś wspomóc orkiestrę. No wiadomo, z własnej kieszeni tego wyłożyć nie wyłożysz, potrzebne jest jakieś zaplecze finansowe. No i udało się, tak?
I też formalny plan wyszedł od ciebie, od was, <laughs> także mogliśmy to wszystko zrobić. Chciałem zapytać Johna, jak to wszystko wyglądało. John, we just said about how we've met, and then we went from a small little disco for the Polish community, and then it went bigger with you provided us with help with creating deals and forming up everything to be in a professional way. Professional way, sorry. And at the end of our conversations, we found out that we need some kind of a sponsorship. We will need to have some backbone that would support us in case some money would be necessary. Because as an orchestra, we always pay for absolutely non-money. We only give back the money for the costs of travel, for the bands, for the equipment, for everyone that came to us. We only return the money for the cost of the people who do help us. And then you came as a main sponsor and you said, "I do believe that's a good cause. I do believe that's the thing I would like to be involved." And then you've become our main sponsor. And thanks of you, we could have arranged six bands, two soloists, and all the shows that we've done. We'd like to thank you. How that came that you're gonna be playing with us? That you just said yes, orchestra.
I think we wanted to help. We wanted to be involved in the Polish community. We do Polish community legal work. It seems right that we should contribute something towards what you were planning.
Brilliant. Can you tell us a bit more about what do you do on a daily basis for the Polish community? What your company, what kind of services do they provide? So if our guests at the day of event, if would like ask us, we know what Legal Solutions are, but what do they do? So we can just send them to you and then look for some advice.
Most of our work is to do with accidents, so accidents at work in all sorts of circumstances. As a business, we also provide immigration advice and wills and probate. So that's estates and tax planning. That's really most of what we do now. We don't unfortunately do employment advice any longer.
What would you be a key point for the Polish society just to choose your company and come to you? What would be any different to people that they usually may come to if they got an accident?
We are the lawyers. We're not the intermediary business. So we're not a claims management company. We're not paying money to somebody else in order to get claims. We are the people who will do the actual work. You will see us, you will talk to us. We have the knowledge and experience. We will fight the cases.
And you speak Polish.
And sadly, Sadly, my Polish is very limited.
Ah, sir.
However, Sylwia's Polish is, of course, perfect, as is her English.
<laughs>
And as is her legal knowledge.
That's what I want to say. Apart from legal knowledge, legal advice, as a company, in the person of Sylwia, you also speak Polish.
Absolutely. It's fundamental. It's fundamental. So the clients who come to us get the benefit of the knowledge of the English legal system as managed through the Polish language and the Polish community. So we kind of combine what we can offer.
Brilliant. Sounds extremely helpful.
We like to fight cases.
Yeah.
That's our job.
Sylwia, what would you like to add? Co chciałabyś powiedzieć? Czym wasza firma się wyróżnia? Czym się zajmuje? W jaki sposób ewentualnie moglibyśmy naszych gości, którzy pojawią się podczas 23 finału, powiedzieć im: słuchajcie, nasi sponsorzy zajmują się takimi sprawami, to jest Sylwia, rozmawia po polsku, jest prawnikiem, może wam pomóc, zrozumie was.
W jaki
To znaczy przede wszystkim nasza kancelaria skupia się na kliencie i dla nas klient jest najważniejszy i to, aby, że tak powiem, jak najbardziej, jak najlepiej, jak najlepszy sposób poprowadzić sprawę, czyli skoncentrować się na danym problemie i jak najbardziej, prawda, przedstawić to w takim świetle, w jakim to powinno być przedstawione. I przede wszystkim no, wiele razy pojawiają się problemy, gdzie na przykład, nie wiem, inna kancelaria, inna firma ma problem ze zrozumieniem tego, co się dzieje. Pojawiają się roszczenia, które nie są przeprowadzone w taki sposób, w jaki powinny być. I często udawało nam się, że tak powiem, takie sprawy wyprostować, pomóc klientowi, aby był zadowolony, aby zakończyło się wszystko tak, jak powinno. No i mam nadzieję, że tak będzie dalej, że będziemy zbierać tych klientów, którzy będą, że tak powiem, zadowoleni z naszych usług i będziemy starali się po prostu wykonywać naszą pracę najlepiej, jak tylko możemy.
Co chciałem dodać, wy jesteście prawnikami, nie jesteście...
My jesteśmy kancelarią, nie jesteśmy żadnymi pośrednikami, my nie kupujemy spraw, nie skupujemy, że tak powiem, klientów, nie oferujemy, że tak powiem, pieniędzy za jakiekolwiek roszczenia. My jesteśmy kancelarią i wykonujemy swoją pracę, że tak powiem, od początku do końca, czyli bez pośrednictwa. To my przyjmujemy, że tak powiem, sprawę od początku, to my prowadzimy sprawę, że tak powiem, do samego zakończenia. Czasami nawet też, prawda, jeżeli potrzebne jest wszczęcie procedury sądowej, my to robimy, a nie zlecamy to komuś innemu.
Czyli także, tak jak w naszym przypadku, albo przynajmniej w moim przypadku i w przypadku orkiestry, kiedy my potrzebowaliśmy jakiejś porady prawnej właściwie, żeby chcieliśmy wiedzieć, że wszystko to, co robimy, zgadzało się, było zgodne z literą prawa, żeby nie było nic, żadnych niespodzianek. Wy też oferujecie porady prawne, czyli można was przyjść ewentualnie w sprawach, których wspomniałaś już. Można do was przyjść, zasięgnąć porady, zasięgnąć języka, opinii i ewentualnie pójść z tym nawet z wami dalej.
To znaczy tak, jak najbardziej. Zajmujemy się, że tak powiem, tak jak powiedział wcześniej ty John, wypadkami zarówno w pracy, jak i wypadkami drogowymi w miejscach publicznych. Zajmujemy się zaniedbaniami medycznymi, zajmujemy się przygotowaniem testamentów, zarządzaniem spadków. Tak więc jeżeli jest taka sytuacja, jak najbardziej po prostu klienci mogą się pojawić, prawda, i będziemy starali się pomóc najlepiej, jak tylko potrafimy. No i co jeszcze? No, współpracujemy z innymi kancelariami, które zajmują się również prawem karnym, które zajmują się prawem rodzinnym, które zajmują się prawem też pracy, prawda, może w mniejszym akurat znaczeniu, ale też to robią, tak więc nawet jeżeli my nie będziemy mogli osobiście pomóc, na pewno spróbujemy znaleźć kogoś, kto po prostu będzie miał tą wiedzę wymaganą i będzie w stanie w jakiś sposób doradzić klientowi.
Czyli jeżeli miałbym, załóżmy, problem z jakimś wypadkiem, czy w jakimś, nie wiem, chciałbym kupić coś większego, co wymaga większego nakładu i potrzebuję pomocy prawnej, przychodzę do was, wy w tym momencie możecie mi pomóc albo osobiście, bo jesteście w tym, bądź skierujecie mnie.
Bądź kierując ciebie do kogoś, kto się tym akurat zajmuje i na pewno to będzie osoba, że tak powiem, zaufana, gdzie nie będziemy, że tak powiem, przerażeni kierując ciebie, będziemy wiedzieli, że będziesz w dobrych rękach. Tak więc na pewno nie zostawimy klienta, że tak powiem, na lodzie.
Czyli też ewentualnie wytłumaczycie Nam, jako waszym, nie wiem, może klientom, jak to wszystko wygląda i jesteś w stanie to zrobić po polsku.
Jak najbardziej.
Rewelacja. Także to są nasi sponsorzy. Legal Solutions Partnership. John, Sylwia, nasi główni sponsorzy. Dzięki nim Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w tym roku zagra z taką pompą, z jaką zagra. Sześć koncertów, dwóch solistów, pokaz salsy, pokaz kickboxingu, zabawy dla dzieci. To wszystko 11 stycznia w Gospodzie będzie się działo. Thank you very much.
Będzie.
Thank you very much for being a sponsor. Hopefully we're gonna maybe extend this charity event on the next year. And thank you very much for helping us on this year. And as we say, Siema. Thank you.
We're very glad to help.
Thank you.
Thank you.